Litery, których nie wymawiamy, pomimo tego, że występują w danym słowie w języku angielskim. Krzysztof Sarnecki, Quest for English. Jest spora grupa słów. Będę mówił tutaj o słowach raczej częstych, nie tych rzadszych, w których mimo tego, że występują litery takie, a nie inne, to je pomijamy. Często są robione błędy właśnie wymawiania pewnych liter i wtedy pojawia się inne słowo. Oczywiście nie ma tragedii, bo ktoś, kto to słyszy, raczej będzie rozumiał. Jednocześnie my chcemy wymawiać pewne słowa poprawnie. I przejdziemy sobie przez pewne słowa, które występują szczególnie często. Oczywiście nie mamy problemu z takimi słowami jak when, what, which, why, whether i tak dalej. Tam, gdzie występuje literka H, bo to jest na tyle częste, że już dowiadujemy się, że przecież nie mówimy when, tylko mówimy when. Ale kiedy pojawia się słowo ghost, czyli duch, to tam już to H czasami dla osoby, która nie zna dobrze języka angielskiego, no może chcieć się pojawić. A tam po prostu nie ma litery H, czyli jest ghost. Dwa słowa w języku angielskim, w którym ewidentnie pomijana litera H jest na początku. Takie jak honest, tak? Honest, uczciwy i hour, godzina. Mimo że występuje litera H, nie wymawiamy jej zupełnie. Troszeczkę tak z francuska, bo w języku francuskim nie wypowiada się litery H, kiedy jest na początku. I teraz uwaga. Mamy jeszcze takie słowo jak rhythm. Rhythm. Jego pisownia, widzimy tę pisownię na ekranie, jest trudna, ale literkę H po prostu pomijamy i nagle okazuje się, że jest prościej, bo mówimy rhythm. A TH, które widzimy, to jest moment, w którym wkładamy język między zęby. Rhythm, rhythm. A H pomijamy. Kolejnym obszarem, w którym pomijamy daną literę, jest litera T. I tutaj bardzo częstym błędem jest słowo zamek, w sensie taki zamek, w którym mieszka księżniczka. Nie mówi się castle, tylko castle. Pomija się zupełnie literkę T. Castle. Wawel Castle. Oczywiście Wawel, jak przeczytamy po angielsku, to będziemy mówić wow. No ale uczymy się tego. Jesteśmy Amerykanami, Anglikami i tak dalej, którzy będą jednak wymawiać słowo Wawel po polsku, prawda? Ale później powiedzą castle. Powtórzmy, castle. Kolejnym Słowem, które jest bardzo popularne, to jest słowo Christmas. Christmas. Litera T jest pomijana zupełnie. Zresztą jeżeli ja będę mówił bardzo szybko, to wtedy to T mi będzie miało tendencję znikać. Jest takie słowo w języku angielskim mortgage. Widzimy go na ekranie. Mortgage. Mortgage to jest pożyczka hipoteczna. I nie mówimy tam mortgage, tylko mówimy mortgage. T jest zupełnie pomijane. Tak samo zresztą jak w słowie soften, soften, zmiękczony, ok? Soften. A od soft. I pomimo tego, że mówimy soft, to soften w tym słowie literki T nie mamy. W słowie often jest różnie, bo jest poprawnie powiedzieć soften, przepraszam, often, jak i poprawnie jest powiedzieć often. Zresztą w słowie soften też możemy to wypowiedzieć, tyle że rzadziej się to słyszy. Natomiast dużo osób mówi often albo often. Jeżeli mówimy often, ta litera T jest pomijana. Obszarem bardzo charakterystycznym jest oczywiście literka K, która stoi przed literką N. I tu mamy słynne słowo known, znany, albo new, prawda? A nie wymawiamy literki K zupełnie. Tak samo jak w słowie knife, czyli nóż. Tak samo jak w słowie knee, czyli kolano. Nut, węzeł. A knitting, mimo że piszemy k knitting, mówimy knitting. I takie słowa jak knob, jak knack, jak knickers, knuckle. Okay? I knight. Knight rozumiane nie jako noc, bo wtedy tego K by nie było, tylko knight jako rycerz. I do tego przyzwyczajamy się dosyć szybko. Jest kilka słów bardzo znanych w języku angielskim, bardzo ważnych, co do których często osoby nie wiedzą, że się litery B nie wymawia, szczególnie kiedy ona występuje na końcu. I na przykład lamb, prawda? Owieczka. Lamb. Pisze się B na końcu, ale się nie wymawia tej litery B. Thumb, thumb, kciuk. Nie wymawia się litery B. Kolejne słowo to jest climbing, climbing. Nie mówi się climbing, tylko climbing. Kolejna sprawa to słowo bardzo istotne, doubt, wątpliwość. Jeżeli coś jest in doubt, to jest wątpliwe, a ewentualnie kwestionowane, tak? I nie wymawia się literki B, tak jakby B nie istniało, się mówi doubt, tak jak widzicie na ekranie. Kolejnym słowem to jest hydraulik. Nie mówi się plumber, tylko plumber, plumber. Tego B absolutnie się nie wymawia. I ostatnie słowo to jest debt, dług. Debt. B się nie wymawia, mimo że się pisze debt, debt.
Ten brak wymawiania tych liter wynika z tego, że po prostu to zestawienie słów BT na przykład jest trudne i po prostu zwyczajowo wyszły one z użycia. Kolejnym pominięciem to jest takie pominięcie litery N, jak i tej litery B przed chwileczką. Na przykład autumn. Autumn. Mimo że pisze się MN na końcu, nie mówi się autumn, tylko mówi się autumn. Oczywiście pamiętajmy, że jesień w języku angielskim ma dwa określenia. Jedno to jest autumn, a drugie to jest fall. Szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Rzadko kto powie autumn, większość powie fall jako jesień. A column, column, kolumna, column, N się nie wymawia. No i teraz przechodzimy do czegoś, co jeżeli uczymy się angielskiego stopniowo, regularnie, to raczej nie jest to dużym problemem, ale słowo sign. Proszę zwrócić uwagę, G jest pomijane. Nie mówię tego G. Sign, napis, podpis. Resign. Okay? Jeżeli ktoś rezygnuje z czegoś, to kojarzy nam się rezygnować, resign, ale to G jest nieczytane. Resign. No i słowo foreign, foreign, foreigner, osoba z zagranicy. Foreigner, nie wymawiamy G. Kolejny zestaw to jest taki zestaw jak na przykład w słowie gość, guest. U jest pominięte. Mówię guest. Guitar. Guard. Guard. Strażnik albo opiekun. Guard. I teraz uwaga, przechodzimy już na końcu do słów, które może są rzadsze, takie na przykład jak calf. Calf to jest młody byczek. Wypadło mi z głowy, jak będzie młody byczek. W każdym razie to jest calf. Half, połowa. Co pomijamy? Literkę L. Calf, half. Tak samo jak mamy kredę. Chalk. Chalk. Widzimy na ekranie. L nie jest wymawiane. Zresztą tak jak w słowie talk, walk. Talk i walk. L jest pomijane. I na zakończenie, kiedy piszemy, że coś jest napisane, written albo wrote, tak? Write, wrote, written. Literka W, czyli po angielsku W, nie jest wymawiana. Tak zresztą jak w słowie wrap, owinąć, wrong, Wrist, nadgarstek, literka W nie jest wymawiana. No i na zakończenie podam coś, co nie dotyczy pomijania liter, chociaż, przepraszam, jeszcze jedno słowo powiem, law i draw. Prawo, law. Nie mówimy law, tylko mówimy law i draw. Albo rysować, albo draw to jest pojedynek. Tam także draw to jest, jak jest coś równo, prawda? Jak jest wynik 1, 1, 0, 0. I te dwa słowa, o których chciałem powiedzieć, to są słowa, które używamy w związku ze światem komputerowym. Pierwsze słowo, proszę Państwa, na każdym komputerze jest takie słowo, które jest zapisane delete, to znaczy kasowanie, wymazanie. Proszę Państwa, nie mówi się delete, mówi się delete. Powtórzmy, delete. I na zakończenie słowo, które dotyczy firmy Apple. Nie mówi się Apple, tylko Apple. No i także nie mówi się Skype, tylko się mówi Skype od nieba. Na ekranie widzicie link do właśnie tego tematu, do poszerzonego tematu, materiały, które możecie sobie ściągnąć dla siebie. Jednocześnie po lewej stronie widzicie klawisz, który można nacisnąć, aby zasubskrybować ten kanał, a po prawej połączenie z innymi filmikami, które nawiązują w jakimś sensie do tego, o czym teraz mówiłem. Póki co życzę wszystkiego najlepszego. Good luck. Krzysztof Sarnecki, Quest for English.